Cześć, jestem Janek Słowiński i dzisiaj wspólnie z Paczką z Rusiborza będę gotował właśnie w tym przepięknym miejscu. Jest to wyspa Trana na północy Norwegii i za mną widzimy przepiękny widok typowy właśnie dla tego miejsca. Ale najpierw zapoznajcie się troszeczkę z tą wyspą. Zapraszam, chodźcie za mną. W tym miejscu odbywa się również festiwal muzyczny Trana Festival i cała impreza dzieje się na zewnątrz przy tych pięknych widokach. Wybierając to miejsce, chcieliśmy Wam odwzorować totalnie 100% Norwegii, czyli mamy górę, morze, te kółka na wodzie to są baseny z hodowlanymi łososiami w środku. I ja będę dla Was właśnie gotował dzisiaj dorsza, dokładnie ogon dorsza. Złowionego przeze mnie, nie chwaląc się. I to będzie nietuzinkowy przepis, bo wykorzystam do tego boczek. Jest to boczek z paczki z Rusiborza. Spójrzcie, jak on jest przepięknie przerośnięty tłuszczem. Dzięki temu nie będę musiał wlewać żadnego oleju na patelnię, tylko użyję tłuszczyk z tego boczku i aromat wędzenia pozostanie na patelce. I zabiorę się za pokrojenie najpierw w boczku. I patrzcie, jak została Wam skóra z tego boczku, to wykorzystajcie ją proszę do jakiegoś sosu, nie wyrzucajcie jej, ona ma mnóstwo aromatu, ona Wam dużo da do kolejnych dań, więc jej nie wyrzucamy, ja sobie ją schowam na kolejne dania. Wrzucam na zimną patelnię. Jest to ważne, żeby wrzucić go na zimną, z tego względu, że tłuszcz będzie nam się powoli wytapiał i będzie po prostu jego więcej. I ten boczek musimy dobrze zrumienić i mocno wytopić ten tłuszcz. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo gaz działa dość głośno, ale mam nadzieję, że jest ok.
Boczek mam już mocno zrumieniony, więc ja go zestawię, ale ten tłuszcz na patelni zostaje. Teraz zabiorę się za pokrojenie rybki. Ponacinam ją tak lekko pod skosem. I tak przepięknie naciętą. Trzeba natrzeć lekko solą. I wcieram w te nacięte miejsca. Tłuszcz jest już rozgrzany, więc wrzucam rybkę na patelnię. I tak usmażoną rybę kładę na deskę, a na patelnię wrzucam marchewkę, tylko wcześniej muszę ją za pomocą obieraczki pokroić na takie długie wstęgi, ale posolę już marchewkę. Tak do smaku całość wymieszać. I teraz mogę wrzucić już marchew na patelnię. Słyszycie, jak ona skwierczy? I dodaję takie pół płaskiej łyżki mąki. To jest ten moment. Mam tutaj bażynę czarną i borówkę zebraną właśnie tutaj nieopodal. I dodaję całość na patelnię. I dolewam odrobinę octu winnego z czerwonego wina. I teraz dodaję boczku wcześniej usmażonego. <laughs> Jak to smakowicie wygląda. Teraz spróbuję do smaku, czy nie trzeba doprawić i troszeczkę z łakomstwa, bo jestem ciekaw. Trzeba doprawić odrobinkę soli. Miękkie, chrupiące, lekka kwasota i słodycz z borówek. Bosko. I teraz możemy to w końcu podać. Na spód dajemy naszą marchew z bażyną, porzeczką i boczuszkiem. Na to idzie rybka, przepiękny, duży kawał dorsza. Możemy to lekko obsypać z góry. A żeby podkręcić jeszcze bardziej norweski klimat, to mamy tutaj nieopodal zerwane również kwiatki wrzosa, dzikiego wrzosa. I to jest moja propozycja tego dania, czyli pod spodem mamy tradycyjną norweską marchewkę, boczek z paczki z Rusiborza, który wzbogacił o walory smakowe dorsza świeżo złowionego. I zachęcam Was do zrobienia właśnie tej rybki, ona jest boska. I zachęcam do oglądania kolejnych odcinków z Norwegii. Trzymajcie się, cześć!